To dopiero te, teraz idzie. Całość nagraj.
Zapraszamy! NexTeam! NexTeam! SMASH!
Mirek, weź Patty!
Doczekasz się! Doczekasz się, mówię!
Gdzie jest Janczes? Janczes!
Gdzie idziemy?
Ale moje, ale zimno, ale zimno. Ale zimno.
No ja też potrzebuję.
Ja mam ty, ja mam yy, u mnie W torbie mam.
Ja tu właśnie twoją wziąłem.
Chcesz?
To jest twoja rada. Gdzie mamy się stawić?
Ale zimno.
Gdzie wy idziecie? Chodźcie tutaj.
Chodź.
Ile paparazzi?
Nie?
Czy na tą stronę?
E, z kadru! Dobra, dobra, to było dobre. No co? Tak się spojrzeli na mnie jak na wroga.
Jezu, no to się nie da kręcić po prostu.
To jest jakaś wolna Amerykanka, my się poddajemy.
Tyle razy nie będzie dziennikarze.
Nie ma.
O ja pierdolę!
Zaczniemy trochę inaczej teraz. Od nagrody M V P, tak? Które czytają sędziowie.
Dzięki, dzięki.
A koszulki?
Headrefa,
Ja chcę czerwoną koszulkę.
Najlepszym zawodnikiem w turnieju był Marcin Ciborowski.
A u nas Jawor.
Oddaj koszulkę i następny duży.
Sprzedaż na Allegro.
Daj mi!
Wiadomo, czemu wygrać.
To ci wykasuję. Daj mi, to ci wykasuję z filmu.
Czwarte miejsce. Trzecia liga pięcioosobowa. Chyba debiut na polskiej takiej arenie. Smash, Olsztyn, zapraszamy. Gratulujemy. Czwarte miejsce, jak tam nie, jak
Dziękujemy wszystkim naszym sędziom. Było ciężko. Uważamy, że dobrze się bawiliśmy.